Zasłyszane historie. Właśnie ją zabiłem. Opowieść radiowego dziennikarza. Noc, studio, gdzie właśnie nagrywano słuchowisko o zbrodniarzu. Trudno uwierzyć, powiedział, ale naprawdę zobaczyłem tamtego faceta z krwią na dłoniach. Kilka miesięcy temu w nocy przygotowywałem do nagrania radiowego słuchowisko. Zaczęliśmy koło godziny 22. Praca przeciągnęła się do 2 w nocy. Pod koniec zmęczony siedziałem w reżyserce, wciśnięty w kąt, by nie przeszkadzać realizatorom. Najwyraźniej przysnąłem. Kiedy się ocknąłem, przez głośniki nadal można było słyszeć dialogi wypowiadane przez bohaterów słuchowiska. Gdy zobaczyłem nieruchome szpule z taśmą, przyszło mi do głowy, że realizatorzy zrobili sobie przerwę, a wykonawcy, chcąc doszlifować tekst, ćwiczą na sucho. Wyszedłem na korytarz. Zdziwił mnie panujący tam półmrok i cisza. Okazało się, że w pokojach redakcji nikogo już nie ma. Wszyscy poszli. Pan Stefan, który miał dyżur ochroniarza, był zdziwiony, kiedy mnie zobaczył. Powiedziałem, że w studiu nagrań jeszcze pracują aktorzy. Niemożliwe, stwierdził strażnik. Ruszyliśmy do studia, trochę się przekomarzając. Kiedy do niego dochodziliśmy, drzwi się otworzyły i w progu stanął przerażony facet. Ariel to moje imię. Właśnie ją zabiłem. Nawet się nie broniła, jakby czekała na śmierć, którą jej zadałem. Wariat, pomyślałem, czy co? A ten podetknął nam pod nosy mokre od krwi dłonie. Potem potoczył dookoła szalonym wzrokiem i cofnął się do studia. Trzasnęły zamykane drzwi. Wystraszeni nie bardzo wiedzieliśmy, co zrobić. Strażnik wyciągnął paralizator. Otworzyłem drzwi i w studiu nie było nikogo. Początkowo nikomu nie powiedzieliśmy o przygodzie. Mnie koledzy potraktowaliby jak wariata, zaś przełożeni pana Stefana mogliby go posądzić o picie alkoholu na służbie. A jednak nie wytrzymałem i kilka tygodni później opowiedziałem o wszystkim koleżance. Wiedziałem, że interesuje się ezoteryką. To był egregor, odpowiedziała pewnym głosem. Niektórzy też nazywają owe duchy myślakami. Co to za cholerstwo? Spytałem.
To zmaterializowane wytwory naszej wyobraźni. Chcesz mi wmówić, że ten człowiek z zakrwawionymi rękami to bohater któregoś z naszych słuchowisk? Czemu nie? Posłuchaj tego fragmentu. Sięgnęła po przyniesioną książkę. Kiedy słońce wzeszło nad wzgórzem Shen, w dolinie Mei stanęli wojownicy i wakizaki, poprzedzeni mnichami władającymi armią cienia. Wojska cienia stoczyły bitwę z armią Sanshina, wytaczając z żył wrogów wstęgę krwi. Skąd ten cytat? Zaciekawiłem się. Odczytano go w jednej z ksiąg w klasztorze tybetańskim nad jeziorem Lamayangdong. Z tych słów można wnioskować, że w 593 roku przed naszą erą żołnierze jakiegoś Wakizaki zwyciężyli, gdyż do walki ruszyły fantomy, będące, za sprawą zakonników, pomnożonymi lustrzanymi odbiciami wrogiej armii. Ty naprawdę wierzysz w te bzdury? Chciałem spytać, ale tylko ugryzłem się w język. 2 dni później koleżanka podsunęła mi pod nos zakreślony fragment monologu. Pochodził ze scenariusza słuchowiska kryminalnego, które miesiąc wcześniej realizowała. Ariel to moje imię, mówił fikcyjny bohater. Właśnie ją zabiłem. Nawet się nie broniła, jakby czekała na śmierć, którą jej zadałem.